Cześć, witajcie przy starcie nowego projektu. Aż muszę daleko stać, żeby było widać. Beczka dwustupięćdziesięciolitrowa. Tak mi się wydaje. Po jakimś soku pomarańczowym, po jakiejś spożywce, nie pamiętam. Tak, chyba po soku pomarańczowym. Eee, już ją kupiłem uhuhu, uhuhu, wieki temu. I tak się zbierałem, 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 aż wreszcie postanowiłem się zebrać. I co z niej będę budował? Piaskarkę. Piaskarkę kabinową. Mm. Widziałem już, nie będę mówił, że to ja odkryłem. Widziałem gdzieś już to na YouTubie. Mm, super sprawa. Nie trzeba niczego rzeźbić, żadne płyty O S B. Ja mam jeszcze dekiel, także będzie to dość szczelne. Nic tylko wykorzystać. Jaki jest plan? No tutaj wiadomo, na dwie rączki do piaskowania. Tutaj okienko, nóżki. A zresztą, co będę mówił. E, dajcie chwilę, to narysuję ją i widzimy się przy tablicy. Tak będzie łatwiej troszkę. Będziecie przynajmniej wiedzieć, co ja tak naprawdę tworzę. Widzicie coś? Widzicie coś, to dobrze. Nie, nie jest to grill. Pokazuję i objaśniam. Beczułka? Wiadomo. O, żeby było wiadomo, że pełna beczka. Jest beczka. Wizjer dwieście pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Tutaj dwie rewizje. Wiadomo, tutaj będzie stół. E, mam już wymiary, ale już teraz nie pamiętam. Chyba stół będzie chyba siedemset siedemdziesiąt po długości na trzysta pięćdziesiąt. Tak chyba będzie stół. Mm, tutaj będzie wysokie na, z tego co pamiętam, tu było e, coś koło osiemset? Kurczę, mówię z głowy, bo docinałem to, ale... O, nie powinienem, nie, dobra. Mam już to podocinane, ale to jest takie osiemset. Tutaj też chyba będzie na siedemset siedemdziesiąt. siedemset siedemdziesiąt. Tu było, z tego co pamiętam, trzysta pięćdziesiąt. Rysunek techniczny po zbóju. E, tutaj oczywiście stopki, żeby można było spa-, fajnie to wyregulować, szczególnie na takiej podłodze jak ja mam, czyli krzywej. Plus jeszcze tutaj, a tu musi być taki dystans, zawsze sobie tak robię, żebym tu mógł spokojnie podjechać paleciakiem i to podnieść. Dlatego to będzie podniesione około sto milimetrów w górę względem, e, końca profili. Plus dodatkowo jeszcze, nie namalowałem tego tutaj, bo generalnie to sama ramka prosta, prosta, cztery nogi, wzmocnienia, tutaj ten stół wyjeżdżający, aha, bo stół jeszcze będzie z boku wyjeżdżał. Nie mówiłem wam o tym, ale stół będzie tam z boku wyjeżdżał, żeby można było coś położyć i wtedy włożyć. Plus jeszcze będzie No, tylko że to totalnie zaczerni rysunek. Plus jeszcze będzie tutaj syp, czyli będzie dorobiony jakby dół, żeby to po prostu sypać piasek w dół, jakby dojdzie taka potrzeba. Teraz troszkę wyszło takie masło maślane, no ale hmm, <laughs> wygląda jakiś rysunek jakiegoś szalonego naukowca. Ale, ale do roboty. Od czego zaczynamy? Zaczynam tutaj od spawania nakrętek, bądź właśnie tulejek, żeby można było stopki wkręcić. Teraz będzie najłatwiej to spawać, więc co? Spawuję cztery stopki, później biorę sobie, tak kładę na stole spawalniczym, spawam dwa, dwie takie ramki, dokładam te dwie tutaj poprzeczki, będę miał już takie coś. Eee, co ja wam tu narysowałem za bzdury? Kurde, ale żebym się popisał. Będę miał takie, takie coś ze stopkami. Wtedy nakładam beczkę, zrobię otwory w beczce. O, sorry, światło. Zrobię otwory w beczce, nałożę beczkę, dospawamy stół, czy ceowniki do stołu. Stół będzie wyjeżdżany, tak jak mówiłem, ale tego nie potrzeba rysować, żeby nie zaśmiecać rysunku. No, także generalnie nie powinno być z tym dużo roboty. A efekt mam nadzieję, że będzie fajny. Także bierzmy się do roboty. Naprężyłem paski i zobaczcie, jak teraz to śmiga. Spróbuję teraz zrobić taką śmieszną scenę. Właśnie mi się taka podobała. O. Dobra, a tak bardziej poważnie i bardziej dla was. Stopki ucięte, siedemdziesiąt sześć przecinek siedem, siedemdziesiąt sześć i pół milimetra, tak to nazwijmy. Ceowniki też gdzieś obcięte, nawet nie wiem, gdzie one są. Także chyba w sumie tutaj, a nie, jeszcze tylko poprzeczki. Dobra, to jeszcze poprzeczki i widzimy się przy stole. Teraz będziemy czyścić. O, jeszcze wam powiem, wiecie jaki jest największy plus tej pandemii głupiej? Maseczki. Używam też przy szlifowaniu. A co mi tam?
Wiecie ile to ci, ćwiczyłem? Wiele ile, wiecie ile to czyściłem? Godzinę dziesięć minut, no, od ostatniego ujęcia. Siedzenia i czyszczenia. A tarcza wygląda tak. Hmm? Jeszcze coś może, coś może gdzieś tam wyczyści, ale no, sąsiedzi to mnie już chyba nienawidzą, ale co poradzić. Chcieli sąsiada, to niech mają. Parafrazując słowa krzykacza. Jakie to były słowa? A, chciał ojca, to niech cierpi. Coś takiego. To było syna, do jego syna, nie pamiętam, Mareczka? Chyba tak. Ale wracając do tematu. Wyczyszczone. O, teraz gładutko. W środku nie czyściłem w tych ceownikach, bo to no to tak naprawdę nie, nie ma sensu akurat tam. I tego mojego już nie doczyściłem, bo po słońcu to już nic nie widziałem. Pokażę wam, jak majster buduje. Jak najtaniej i jak najmądrzej. Castorama, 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 najtańsze. Castorama, akurat były na promocję. Na promocji. To mnie cieszy. O sorry, te rozety mnie cieszą, bo po trzynaście złotych, nie po szesnaście złotych, a idealne będą pod rękawice. A to Plexia Leroy Merlin, czy jak to się tam czyta, osiemnaście złotych. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czy pięćset na pięćset, przetnę na pół, będę miał dwieście pięćdziesiąt na pięćset. Idealne i tanie, także jak się chce, to można. No i to zaraz będziemy wykorzystywać, co na złomie znalazłem. A jeszcze wcześniej będziemy, o, to inaczej. To na razie sobie odłożymy, to sobie posprzątamy. A to będziemy, ustawimy sobie na stole i będziemy spawać nóżki według projektu. Chciałem wam pokazać pewien patent. Tak, tak, wiem, to nie jest młotek do tego, ale, ale jest pod ręką, więc nie będę szukał innych. E, przy pomocy tego młotka i zwykłych nakrętek, co prawda ocynk jak się spawa to jest szkodliwy bardzo, ale tyle to się nic nie stanie. Powiem wam tak, żeby zrobić ładnie, tak jak trzeba, należy wytoczyć wkładki o średnicy zewnętrznej, wewnętrznej, takie jak tutaj, średnicy zewnętrznej, tak jak tutaj jest profil wewnętrzny, ble, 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 nagwintować, ble, ble, ble. Po prostu mi się nie chce. Wiadomo, jak wkładamy, to jest nakrętka M szesnaście. Jak wkładamy nakrętkę, to tak sobie goni. Bierzemy tym młotkiem, tuczemy, o sorry, tuczemy tu z każdej strony jakby w środku profile, żeby się stało coś takiego jak tutaj. Lekko wbijamy później tą nakręteczkę, obspawujemy tu, tu, tu i tu. I robi robotę. Trwa to chwilę. Wiadomo, powinno się to wytoczyć, tak? Powinno się to wytoczyć. Byłoby ładnie, porządnie i w ogóle. I przenosiłoby siły, bo fakt, tutaj akurat, no, zakładam, że z piaskiem to może z piaskiem jakby coś cięższego piaskować, ważyłoby to Powiedzmy sto kilo. No to sto kilo na cztery nóżki, czyli dwadzieścia pięć kilo na nóżkę. Kurde, nie jest to ciężar, więc nawet nie opłaca tokarki włączać. Zrobię tak jak trzeba. Znaczy tak, tak jak nie trzeba, ale tak jak zrobiłem. Obspawam to i będę miał gotowe. Tak. <laughs> Fajnie to wygląda, co? Też mi się podoba, naprawdę. Może brzydko technicznie, bo bardzo brzydko, ale będzie to działać. Nie zapomnijcie, jak później to przeszlifujecie. O, sorry. <laughs> Nieważne jakie by to było. E, to zawsze to sobie później przegwintujcie. A tutaj nie ma tak źle. Widzicie, jakbym się postarał bardziej w spawaniu czy coś, to nawet nie byłoby widać, że to jest zwykła nakrętka. O, widzicie? To jest dobry przykład. Znaczy raz, że to było zapsikane, więc podejrzewam, że ten odprysk szybciutko zleci. A dwa, że to, co wam chciałem powiedzieć, że to w kosmos nie poleci. O, pie. Musi to tylko zerwać ten odprysk. A jak już zerwie, to jeszcze bardzo fajnie się robi maszynówką na wkrętarce takie rzeczy ręcznej. To też jest super sprawa. Ale ja akurat teraz miałem pod ręką M szesnaście zwykłe, trzystopniowe, więc, więc tego użyłem. A zresztą i tak nie mam, nie mam wkrętarki, która, w której trzyma akumulator, więc to jest jeszcze inna inkszość. O, widzicie jak ładnie? O, nic nie widzicie, o, widzicie, elegancko zerwane. Także super. Widzimy się jak to. Dobra, przegwintuję sobie to sam, resztę i później was ustawię tutaj pierwsze ramko i co? Będziemy pierwszy raz coś poważnego spawać na tym stole. No, fajnie, cieszę się.
Wiem, że się powtarzam, ale, ale to jest dobre. Tutaj mam równo czterdzieści pięć, czterysta pięćdziesiąt. Tutaj równo czterysta pięćdziesiąt. Tu kąt zachowany, tu kąt zachowany. Nic tylko spawać. Ale się cieszę, naprawdę super. To co, spawamy coś? Spawamy. Ale to jest dobre. Jeszcze miałem naleciałości z przeszłości, że zaspawałem tutaj, żeby się kąty nie porozlatywały. Ale super, co? Strasznie się cieszę. Strasznie się cieszę. Dobra, lećmy z drugim ramkiem. O, tak to. Więc przy okazji dałem wam nowe da, dałem was w nowe miejsce. Żebyście zobaczyli. Zobaczymy, jaka będzie perspektywa. Czy coś będzie z tego, czy nic. Jak wiecie, ja się zachwycam stołem. Robię ochy, achy. A wy możecie coś poobserwować. Tylko nawet nie mówcie, że mi braknie... Kurde. Braknie mi tego. Więc muszę was przesunąć troszkę tam. Mhm. O. Żeby to było mniej więcej tutaj. Nie wszystkie otwory są wyrobione jeszcze, więc... Tak. Tak. I to też zamienimy. Ciekawe, czy coś z tego będzie. Tak źle i tak niedobrze. Jeszcze kawałeczek tu. O. Ustawię sobie według linii pomocniczych. Mhm. To ma być tak, to ma być tak i to ma być tak. No i super. No, może dalej, na środku też.
O to chodziło. To są nerwy. Mniam, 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 mniam. Żonka była. Ciastko, <laughs> ciastko już zjadłem bez was. Jeszcze tylko herbatka. O kurde, mi się telefon wyładował. O, czy rozpiął z ładowarki. Takie spawy wychodzą. Tu spawam, żeby was nie skłamać, na krzesełku. Jak to pospawam, to już będę mógł beczkę nasadzić. Także też się bardzo cieszę. A jeszcze wcześniej... Ile mi tu jeszcze spawów zostało? Tu jest, tu jest, tu jest. Ty, ale ja, ja. Już chyba wszystkie mam. Ty! No? Czekajcie. Tutaj jest. A, z drugiej strony nie mam. Czyli jeszcze tylko... Jeszcze tylko tutaj dwa spawy. Tu jeden, tam drugi i gitara. Patrzcie, jak kabel ciągnę. Kurde, z ładowarką. Dobra. Wypiję herbatkę, obrócę to, ospawam. Szlifnę, żeby to nie wyglądało tak brzydko. Chociaż wiadomo, tu trzeba drucik tylko. Nie wygląda to tak źle. No i nakładamy na beczkę, także też spoko. Pierwszy rzut. I jak? No wiadomo, brudne, bo brudne. O, możemy minkę narysować. Oczko, drugie oczko i uśmiech. Dobra.
Nieważne. Tak to dokładnie miało wyglądać. Idealnie. Teraz sobie muszę tylko sprawdzić, żeby tu i tu była równa, równy odstęp. Zaznaczyć markerem mniej więcej miejsca, gdzie by to miało wpaść. Ściągamy szlifierka i ogień. Tylko jeszcze teraz sobie wpadłem na pomysł, że mogę zobaczyć, gdzie jest bardziej obite beczka, bo i tak będę tutaj wycinał wizjer, więc... Więc, więc, więc... No, tu rączki, wizjer, elegancja. I reaktor gotowy. Dobra, zaznaczamy i ucinamy.
The words I say, I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capping space. I won't stop till I hear him say. six A M and I'm up again. I got tired eyes.
No i jest. Nie, to nie jest dziura. To jest zespawane. Musiałem zespawać. <clears throat> Sorry. Musiałem zespawać, bo, bo nie mogłem sobie poradzić. Widzicie, tam mi wsk-, jak sobie tu ustawiłem, tam mi wskakiwało w dół. Tu sobie ustawiłem, to tam. Tam sobie ustawiłem, to mi podnosiło albo o, tak całkowicie opadało. Po prostu złapałem to ordynarnie ściskiem. Cyknąłem tu, cyknąłem tu, cyknąłem tam. Spoko. Wiadomo, muszę to później bardzo dokładnie obspawać tutaj. E, bo jeśli tego nie zrobię, no to wiadomo, pył będzie wszędzie, ale generalnie jest fajnie. Jest nawet bardzo fajnie, bym to powiedział. Jeszcze nie wiem dokładnie, czy to będę spawał od zewnątrz, czy od środka. Hmm. Może to... A, w sumie nawet mogę to teraz obspawać, bo i tak to nie będzie mi przecież przeszkadzać w niczym. No, jak to obspawam, to planuję zrobić sobie, wsadzić tutaj sanki, bo tutaj będzie, a ja nie wiem, czy powiedziałem, taka półeczka z sankami, to będzie wszystko wysuwane, żeby się nie męczyć z wkładaniem tutaj. Chociaż wiecie co? Może jeszcze zanim to zrobię, to może jeszcze wytnę otwory, bo auć. Bo wymyśliłem sobie, akurat tak dobrze mi wyszło, że na tej wysokości mam prawie kąt prosty ręki, więc tutaj sobie wytnę jeden otwór, tutaj drugi otwór, a tutaj gdzieś będzie wizjer. Teraz będę wycinał, ale chciałem się zatrzymać i powiedzieć Wam, <clears throat> co sobie ciekawego wymyśliłem. To są, nie ma co ukrywać, Allegro, rękawice do piaskowania, do piaskarki kabinowej. Eee, Są wersje, dobra, najczęściej są wersje takie. Niektóre są też z tym mocowaniem plastikowym. Ja kupiłem wersję taką. Ona kosztowała coś koło chyba trzydzieści złotych, czterdzieści. Chyba, ja płaciłem chyba trzydzieści złotych za takie rękawice, także uważam, że dobra cena. Mm. Z tą mocowaniem plastikowym są droższe, no koło stówy chyba, nie pamiętam. E, to jest rozetta. Po prostu rozeta do kominka, myślałem, że to jakoś inaczej się... Sorry, ale bateria. Nie bateria, poje... pamięć. Pamięć. Po prostu pamięć mi się zapełniła na telefonie i, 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 i. Ale dobra, wracam do tematu. To jest rozeta z kominka, z Castoramy. Nazywa się Rozeta R O S sto trzydzieści, ocynkowana. E, ona kosztuje chyba szesnaście złotych za sztukę. Idealna jest do tego. Nie jest to plastikowe, takie jak tamto. E, chciałem powiedzieć oryginalne, tamto chińskie mocowanie. Jest stalowe, można to wygiąć, przeciąć, nawet na opartego obspawać, przespawać. Wszystko. Jak dla mnie super. Sprawdzałem przed sekundą, idealnie pasuje. Mm, jak dla mnie strzał w dziesiątkę. Także ja, ja osobiście polecam takie patenty, są, często stosuję takie patenty. Nie powiem, niekiedy to jest po prostu skórka za wyprawę. Jakby na przykład kosztowało takie coś, nie wiem, powiedzmy trzy dychy za sztukę, no to wtedy się już nie opłaca. Wtedy już opłaca się kupić, to są Chińczyki. Jeszcze myślałem nad toczeniem, ale poliamid jest, jest teraz taki drogi, nie wiem, ta cena poliamidu tak wyleciała w kosmos, że, że to też odpada. Mm, no. I co jeszcze miałem powiedzieć? Aha, dobra, wiem, to miałem, to miałem, to miałem. Kurde, zabiję się gdzieś na tych profilach. Muszę so-, sobie to tutaj przymocować, odrysować kółeczko. Yy, czym wytniemy otwór? Szlifierką kątową. Nie będziemy się tu czaić. Tak jest. Także dajcie chwilkę. A może was ustawię na jakimś statywie, żebyście też zobaczyli. O, może się uda. Jak myślicie, uda się? Czy się nie uda? Jak to mówił, pamiętam Tadek, taki spawacz u nas. Są dwa uda. Albo się uda, albo się nie uda. Także, także. Ale nie musi być znowu tak idealnie. Bo, bo to i tak rozeta przykryje. Ale zobaczymy, może się uda coś fajnie to zrobić.
Chyba nieźle, co? Wziąłem troszkę ściernicę listkową na szlifierkę kątową. Bo musiałem powiększyć ten otwór. Ten już zrobiłem większy. Ale i tak musiałem powiększyć, bo nie zobaczyłem, że tutaj... O, gdzie wy jesteście? Że tutaj jest taki pierścień jakby kołnierz, że musi to wskoczyć. Fajnie wskoczyło, o to chodziło właśnie. Tutaj sobie złapię śrubką, tutaj śrubką i tutaj tak samo dociągnę, bo to jest właśnie dlatego, dlatego chciałem właśnie, żeby to było stalowe, bo sobie mogłem to spokojnie, o, spokojnie sobie mogę to dociągnąć bez żadnych nerw. Wiadomo, nie musi to dojść tak idealnie na zero, ale żeby nie odstawało tyle. A w środku to wygląda, no tu macie trochę lipne światło, ale w środku to wygląda tak, więc możecie zobaczyć, że, że nie ma źle. No, także tak sobie to będzie wyglądać. W sumie na dzisiaj to już muszę kończyć, więc, więc a co? Czekajcie, to jeszcze może włożę drugą rozetę i ostatnia fotka, pożegnam się. Chyba tak zrobimy. No i dobra, chyba nie ma źle, co? Też mi się tak wydaje. Tylko wyciąć otwór i fajnie będzie. Dobra, naprawdę muszę kończyć. Jeszcze by się porobiło, ale już przed ósmą, więc, więc muszę lecieć. Chyba nie ma źle. Dzisiaj, co dzisiaj zrobiliśmy? Pospawałem to, stopki, to, tamto. Spoko. Następnym razem się ładnie to tutaj wprawi. Pomyślę jeszcze, że nad czym to uszczelnić. Ten otwór jeszcze muszę, o sorry, ten otwór jeszcze muszę troszkę poszerzyć. Ten jest idealny. Mm, muszę wyciąć okienko. No, jak już wytnę okienko, to pospawam to od dołu. O, pomalutku do przodu. Też powietrze, przyłącz powietrza muszę zrobić. O, jeszcze dzień. A jeszcze dzień, może dwa i to będzie piaskować. Dobra, yy, nie nudzę. A jeszcze muszę to posprzątać, całą tą czeczenię. Nie nudzę. Dziękuję za dzisiaj. Co do zobaczenia w kolejnym, <laughs> chciałem powiedzieć złomowym, majstrowym odcinku. Trzymajcie się, pozdrawiam.